Dobra, kupujemy kibel.
A ile to kosztuje w ogóle?
Ale taki zwykły teleporter kosztuje 375.
Kibel? Dobra. Weźmy, że kup kibel i dwie latarki tak na zapas.
Dobra.
Albo może jakieś radio jedno zapasowe, jakby tu mam.
Kupmy toilet. To co się stanie?
<laughs>
I co teraz?
O, ty pojawiło się od razu.
O. <laughs> Dzień dobry w naszej przygodzie pięknej w kosmicie z Kapitanem Bombą. Kontynuujemy picie piwa.
Witajcie.
Mamy dużo pieniążków do zebrania i mamy dużo pieniędzy. C, T, O, R, E. I myślę, czy... Kurde, nie zainwestować tą łopatę. Właśnie boombox jest tańszy niby. Ale w tą...
Mogłaby sobie zawsze leżeć w szafie, jakby się wciśnie, nie?
Chociaż z drugiej strony, no ta łopata byłaby spoko, gdyby coś na nas skoczyło, ale sobie możemy uważać i po prostu nie dać. Wiesz, nie dać się po prostu z drugiej strony, po prostu trzeba patrzeć też do góry, no to w sumie nic nie trzeba.
No.
No, czy zbierać może lepiej na jakiś jetpack zbierać?
Ewentualnie możesz na zapas latarki możesz wziąć dwie na zapas.
A to, co to jest w ogóle toilet? Za 150.
Co?
No. Za 150 jest toilet, jest Cozy Light, Hazard Suit jest za 90 i shower. I shower, prysznic jest za 180.
Mhm.
I co to jest? To jest ship update, głośniejszy horn. Horn to chyba był ten.
Syrena.
No to może ona odstrasza. Teleporter i inverse teleporter.
Albo zwabi.
Kurde.
Ciekawe jestem, co to są te teleportery.
On pewnie może się tepać, może możesz wracać szybko na statek.
Albo fajne.
Dobra, kupujemy kibel.
A ile to kosztuje w ogóle?
Ale taki zwykły teleporter kosztuje 375.
Kibel? Dobra. Weźmy, że kup kibel i dwie latarki tak na zapas.
Dobra.
Albo może jakieś radio jedno zapasowe, jakby tu mam.
Kupmy toilet. To co się stanie?
<laughs>
I co teraz?
O, ty pojawiło się od razu.
O. <laughs> A, gdzie stawiamy kibel? Czekaj. O, ja wiem, gdzie ją postawimy.
Tu.
Patrz.
Tutaj?
O.
<laughs>
<laughs> Sens mi nie spuszczaj, mokro mi go. O, masz, jakie mamy siedzenie. <laughs> Dobra, ale to jeszcze te latarki.
Miniaturkę trzeba zrobić taką.
Ej, dobra, weź usiądź na tym, ja ci zrobię screena. Tylko jeszcze pro flashlight. Czyli, ale zwykłe czy pro mam latarki? Nie, chyba to pro.
No nie wiem. A może na krótkofalówkę weź, jakby kto umarł. Chociaż nie wiem, bez sensu.
Ale to krótkofalówka jest tania.
Latarkę może.
Chyba że nie kupować, bo może będzie promocja na przykład następnego dnia czy coś.
Może.
Dobra, weź się odwróć tak, żebyś wiesz. Czekaj. O, będziesz pyk, pyk. Teraz tu jeszcze w takim kącie. O. Idealnie, dobra.
<laughs> Dobra.
Dobra, to co, lecimy?
To bierz ten, planetkę, nie?
O, bo wiem, że wiesz, w niektórych grach się da, ale zależy, na jakiej podstawie jest ten seed robiony.
Nie wiem.
Nic tu nie chodzi, mam nadzieję, już na start.
No.
Co?
Nie, co ty?
Patrz, jakieś podejrzane drzewo tu na lewo, widzisz? Wklejone w to, kurde.
Co? To w to?
No zobacz, takie wklejone ono jest.
Dziwne. Łączę sobie walkie-talkie już.
A nic.
Wejdę do góry, zobacz, coś tam nie ma czasem.
Piwo. O cholera!
Krzysiu? Zgłoś się. No, już myślałem, że wlazłeś.
<laughs> Dobra. O! Od razu tu jest część. Jak miło.
Otworzę tu drzwi.
Dobra. O! Nasze ulubione miejsce. No i gówno tu jest.
No to...
Nie było nic w tej szafeczce.
A Boże. Jakby tej szafki nie można było wziąć.
Dobra. Ci powiem, że już na szczęście to już nie jest takie straszne, jak na początku było.
No, to nie ma sensu tam iść dalej, bo to jest przedłużenie tego.
<laughs> Ja akurat musiałem tam poleć. Dobra, tutaj nie ma tych.
Tu? Otwieramy.
Albo dobra. Jest ciemno. Uuu.
FBI, open up. A.
Open the door.
To chyba do zamknięcia ludzi to jest.
Ej, faktycznie weź tam, ja na chwilę na stateczek pójdę. Albo nie, przeciwników tam można zamknąć.
Co?
I wchodzisz tam, teleportowywujesz się, on tam wchodzi i zostaje.
Oczywiście, ale to...
O ile ten teleporter tak do góry.
Tutaj czy do góry?
A, to fajnie do góry. Tylko trzeba patrzeć na sufit, że w takim miejscu nie siedziała ta stonoga walona.
No. <laughs> Jak on miał Zbigniew Stonoga?
Ta, no.
Wiem.
Zbysio w takim razie będzie.
Emergency. Kluczyk.
O, tu jest fajne miejsce. Jest tam reaktor jądrowy. Loket! No to otwieraj to gówno.
Czekaj. Masz. Co? What was that?
Tu są te bezpieczniki, jest to gówno duże. Jest też to. I tu coś jeszcze jest. O, masz trąbkę. Daj, bierz to. Czekaj.
Tylko że ja... Dobra, to muszę klucz wywalić. Chyba że ty weźmiesz to.
Dobra, to ja to wezmę. A ja nie mogę. A, mogę wziąć, dobra. To bierzemy ogniwo i uciekamy, czy jeszcze coś chcę wziąć?
To ja mogę ogniwo wziąć. Brać?
No.
Oj. O nie, tu jest pająk!
Emergency.
Emergency, szybko! Wypuszczę. O Boże, ty to emergency uratował nam pupsko. Czekaj.
No tak.
O, 49, ładnie. 80, no.
80.
A, to wiadomo. Ale masz jeszcze coś?
Kluczyk mam i tyle.
Dobra, 130 to kosztuje jeszcze plus ta blaszka tutaj. No już mamy sensowną ilość pieniążków.
Która jest godzina? Jest godzina 2:50. Teoretycznie jakbyśmy poszli, to może by coś tam jeszcze się wyciągnęło.
To próbujemy? Czy mam ci na kamerkach mówić, czy coś cię nie zje?
No dawaj. Nie, chodź, idziemy razem, więcej weźmiemy.
Ale wtedy jest stuprocentowo, że nie, przynajmniej nie stracimy tych części, a ty możesz nie zdążyć.
Chodź, chodź.
Więc Krzysiu, dasz radę, ci będę mówił.
No jakie dasz radę?
Dawaj, idź, ja ci powiem, jak coś cię będzie miało jeść. O, dobra, tam widzę jakieś kropeczki. W tamtą stronę, gdzie się... O, za tobą jest jakaś kropka generalnie.
Ano?
No tutaj, no i tu na prawo by była jakaś kropka jeszcze czerwona. A tutaj przed tą jakaś część jest. Tutaj, a na twoje lewo. Weź się cofnij tutaj, o teraz, o tutaj. Niby tu na prawo jest jakaś... Na prawo centralnie teraz jakaś część niby jest czy coś. O, tak jest oznaczone bynajmniej. A to przy samym wejściu akurat było, ale dobra. O tutaj, to centralnie przed tobą, tutaj właśnie się trzeba patrzeć. O, masz coś.
Mam.
A co to takiego?
Blacha. Mów, coś jeszcze to jest?
Na razie nie widzę, to idź dalej. Jakbyś miał zamknięte drzwi, to mów, to ci otworzę.
Tak jest.
O, tutaj też coś jest, widzę, na lewo, ale jest blacha jakaś albo coś. Tu gdzie się patrzysz i na lewo.
Mam?
Na lewo, na lewo, na lewo.
Zamknięte.
Dobra. Dobra, jest gitek na razie.
To silnik, to ja biorę i wracam się.
Dobra, no to już wystarczy.
Mówisz, że coś jest, tak? To czekaj, ja się jeszcze tam przejdę, bo jeszcze chwilę mamy.
No. No dosłownie tam, gdzie ten silos jest pokazane, że jest niby coś.
Tak?
No, właśnie nie wiem, gdzie to, czy to u góry gdzieś coś magicznie jest. O cholera, coś dużego przy statku chodzi.
Co ty gadasz?
Od strony wejścia, co widziałem dużą kropkę. A zniknęło to tam, co było. To chyba jest jednak na dole jakimś cudem. O, jest przy tobie!
O cholera. To co ja mam?
Jest pod tobą. Oj, Krzysiu.
Nie wiem, co mam zrobić. Czy ja mogę tu przebiec?
Patrzę.
O cholera.
Stań przy zamknięciu drzwi, ja pobiegnę szybko. Stań przy tym przycisku.
Dobra, dobra, jestem.
Biegnę.
Dupa! Widły gnoja.
Zamykaj, zamykaj.
O!
Dobra.
I odlatujemy. To co, tam jest gdzieś, tam jest jądrowa, to idziemy od razu.
Czekaj, tam jest reaktor. Wyłazimy od razu.
A ja nie naładowałem haselata. Nie, mam naładowane, dobra. Piwo.
Dobra, włączę sobie już krótkofalówkę.
No włącz, włącz.
Normalnie się czuję, jakbym w Dooma grał, nie? Otwieram drzwi.
Dobra.
Główna jest, cofam się. Otwieram. To. A, widzę, że to już żulka karalucha obsranego z drugiej strony.
Serio? No gówno jest. Gdzie z drugiej strony?
Tam jest ten czarnuch. Za parkurem stoi, zobacz.
A.
Żul.
No to w dupie z nim idziemy na razie w drugą stronę.
Nie, koleżko, ty nie przychodź.
Co to było?
Coś rozbił coś.
On ukradł coś. Złodzi coś. Ty co jest? Patrz, tu jest coś. Robocik.
Aha.
Może ten robocik ożył, on tu przyszedł tak naprawdę, nas zaraz zje.
A tu patrzyłeś?
Nie, no przybyłem za tobą. Tu tylko zerknąłem. O, są korki.
Korki mamy, zobaczmy.
Wszystko jest włączone?
To jest... Nie, wszystko jest włączone. Nie wiem.
No widzisz. Co żeś wyłączył?
Wyłączę to, co huczy. Będzie mi tu kurde przeszkadzać, nie będę słyszał, czy coś łazi.
No to światła nie będziemy mieli. Generator żeś wyłączył po jedno. Oj! To ty wziąłeś, dobra.
Dzwoneczek. Wziąłem dzwoneczek.
Jest tu coś? O!
Emergency.
Fajnie, to nagle coś to mamy ucieczkę, ale tak trochę do dupy jest ta ucieczka w sumie. Znaczy w sumie to jest fire exit, ale ja mówię na to emergency, bo tak. No to co?
No nie.
Dobra, on, ale poczekaj. O Boże, no.
No to nie wiem, chyba wychodzimy stąd.
No to nie, emergency to jest nasz. No to gówno, to musimy wracać. Bo co robimy? Jak jego nie przeskoczymy w żaden sposób, on nas wciągnie od razu. Czy on się rusza, ten robocik?
Co za...
O, weź się nie ruszaj. Dupa.
On cię zje.
On jakieś ciągle dźwięki wydaje, co on robi?
On może on wabi teraz potwory.
Nie wiem, trzymam go w łapie, nic się nie dzieje chyba. Zamknij się.
Jingle bells, jingle bells. Oj.
Zamknij się. No. To już mamy. No taka pupa, bo to przedostatni dzień został, ale chyba już nic nie weźmiemy więcej, jak on tam siedzi.
Którą mamy godzinę? Drugą. No moglibyśmy pójść jeszcze zobaczyć.
Czekaj. Możemy tego slime'a wabić tam, gdzie jest emergency.
No.
Wyjście emergency, wejść głównym wejściem.
O! No i to jest pomysł.
Wtedy go ominąć, tylko to nam zajmie pewnie trochę czasu i...
A czekaj, jak już tu jesteśmy, to sobie załadujmy rzeczy.
A, ale jest też szansa, że on siedzi w tym momencie już przed wejściem, więc jedna osoba wchodzi, druga czeka, aż mu przed tą praleczkę powie. To nie?
Dobra.
Dobra, ogólnie rzecz biorąc jestem tutaj, słyszę ten żulek łazi, ale gluta nie widzę. Możesz wejść chyba.
Masz latareczkę.
No, dzięki.
Co, idziemy zobaczyć, czy glutek tu dalej jest. A, jest po drugiej stronie.
No magicznym cudem, nie?
Żulu! Taś, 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 taś! Tylko że się nie przeteleportował nagle na tą stronę.
Idzie. Tutaj było ten? Emergency? Gdzie było emergency?
Ja pamiętam.
Cholera, nie tu, nie tu, nie tu.
Tam było, tam i tutaj na prawo. No chodź. Ale Boże, on idzie 2 na godzinę.
No może.
Chyba że go tu przeskoczymy jakiś.
Ja wiem. To będzie kicha, jak nas od razu kapnie, nie? To spróbujmy jednego tu wziąć. Czekaj, zobaczyć, to był tam emergency.
No to ty pójdź, ja pójdę w drugą stronę i najwyżej się wymieniamy, wiesz, że ja wyjdę na dwór, ty go tutaj zwabisz, Krzysiu, słyszysz mnie? Ja wyjdę, ty go zwabisz, uciekniesz emergency, ja wejdę normalnie.
Dobra, ja mogę go tu na dół. Dobra.
Dobra, to on tu idzie, to ja wychodzę. Jakby coś to w kontakcie.
Dobra, na razie jeszcze czekaj, nie? Bo idzie
Spoko, spoko, że z niego to nie masz. Jakby coś tu się pojawiło, to ci też powiem.
jest centralnie przy drzwiami jest, nie? Na razie nie wchodź.
No dobra. Szczerze bezpiecznie się czułem tam w środku niż tutaj.
Może on idzie 5 na godzinę.
Co ty nie powiesz, ale wystarczy, żebyś trochę odbiegł, wiesz co chodzi. Tak żebyś się nie zdążył cofnąć.
A. Myślę, że nawet już byś mógł pójść, nie?
Myślisz?
A.
Ale to ty musisz jeszcze wyjść przecież przez emergency.
No ja idę tutaj na dół, nie?
No dobra. Tylko kurde, zanim ty jeszcze tu wleziesz do góry. A jest siódma ogólnie.
Blue, no tak chyba po schodach będziesz. A, no trudno. Dobra, ja jestem tu przy emergency. No dopiero po schodach tu do mnie niżej wchodzi, to ty możesz iść tam na luzie, no.
No dobra. Jakby coś to mnie, jak nie odezwę się, to wiesz.
Ja? Tak.
Jestem.
Coś chodzi, słyszę coś.
Coś dużego tam przybyło, gdzie ten slime wychodził. Coś tam tak tupało. No to chyba gówno.
Właśnie słyszę, że coś jest nade mną.
Bo byłaś przez emergency, uciekamy stąd.
Tak jest. Dobra, siema.
O Boże. Tam coś wyszło.
Ale jakiś gruby ty, ja słyszałem to.
No jak nie ten slime, to coś innego tam musiało być, no.
To było po mnie. Tak. O kuźwa.
Oj. O Jezu! O Boże! Krzysiu? Krzysiu? Stefan! No to tyle było. Chyba odlatuję. O cholera. Ta, wciągnęło go. Panie kolego, jakbyśmy oboje umarli.
Mhm. To dupa bywa.
O, i to straszne. Dobra, czyli w sumie ile?
Nie ma żadnego szajsu?
No musimy przynajmniej zdyszkę przynieść. Chyba że latarkę <laughs> wtedy mu faktycznie sprzedamy. Dobra. A jeszcze to ci powinno przylecieć zaraz, te twoje rzeczy. Ja zobaczę.
Okej, nie ma nigdzie drzwi.
Mhm.
To co, prawa, lewa?
Super. Ja wiem, pójdę w prawo.
Zobaczymy tutaj.
O, magazyn.
O.
I korki mamy. No ja nic nie widzę. Skanuję, ale nic nie ma, ale dupa.
To gówno nie ma gadem. Co żeś wyłączył?
Tryk.
Dobra, włącz to pijaku jeden. O, tu coś jest. O, ubijaczka do jajek.
O, no i dobra.
To co, w lewo.
O, czekaj. Uuu.
Uuu.
I tu jeszcze blacha. To weź się może.
No. O, jest emergency centralnie pod nami.
Wyjdę to zwalić.
Jakby coś emergency centralnie pod tamtym właśnie, gdzie byliśmy teraz.
Serio?
No, więc za daleko byśmy nie poszli. Tu, patrz, tutaj dosłownie jest pod nami, jest czerwona.
O, rzeczywiście. O, tam nadal coś jest.
A tu jest silnik. Jeszcze jeden jest silnik.
Drugi to jest.
O kurde, panie.
Ale jaje, jak bogactwo.
No to co, wracamy?
Ale ja bym jeszcze poszedł, jak możemy, to weź jeszcze coś.
Nie no, pójdźmy, może jakiś tak już tam dali.
O Jezu!
Co tam było?
Chyba ten cień taki. Takie kolce.
Cień bonzo, no. No, takie kosa.
No.
To co, tutaj?
Się zrobił.
O!
Dobra, tu nas jeszcze nie było.
Ty, chłopie!
Ja pierdzielę. Otworzę.
Nam się wszystko na początku zrespiło.
No i perfekto.
Nie wiem, czy co, jeszcze szukamy, jak nam dają, to...
Może zróbmy tak, żeby, nie wiem, zanieść może to i wrócić tu ewentualnie.
Chociaż wiesz, z pazernością różnie bywa.
Tam już nic nie ma. No.
No to co, tam jest cień, to do cienia nie idziemy i wystarczy.
Chodźmy.
Dobra, do cienia nie idę.
Ale mamy rzeczy. Kurde, to będzie trzeba tu przyjść jeszcze.
O, teraz... No.
Ktoś musi jeszcze raz przyjść.
No nie, jeszcze dwa razy, przecież są dwie duże rzeczy.
Tak, ale... Nie wiem, zobacz, bo tam widziałem drabinę i mnie zainteresowało to.
No dobra. Czekaj, to ja tutaj to wszystko...
Może to ja sobie podładuję sobie auto.
To idziesz, a ja ci mam kamerować, a ty pójdziesz?
Chyba no.
Ile mamy tutaj?
Gdzieś w razie czego tu siedział.
180 mamy tutaj 3, plus całe to 473.
Ładnie.
O, Krzysiu. To mamy, o Jezus, to mamy ponad stówkę na profit jeszcze.
Mam nadzieję tylko, że nie zniknie. Dobra, idę się przejść.
Potwierdzam. O coś, o nie, to są jakieś żółte rzeczy, nie wiem co to jest. Jakieś próbnie, jakieś kamienie.
O, tu weszłeś na jakiś... A, to z tego były.
Tak, właśnie zastanawiam się, bo tutaj jest jakiś przejście i ciekawe, co to jest.
Tu nic nie widzę.
Też nic nie ma.
A ja w ogóle tutaj mam strzałkę w tą stronę statek, jakby żeby cię poprowadzić dalej.
O, to fajnie.
To co, chcesz jeszcze tam wejść? Bo która jest godzina za sprawą?
Czy ja wiem, czwarty. Ale ja wiem, czy się tam pchać.
No, jest czwarta.
Nie wiem, na jakiej zasadzie nam zabierają te pieniążki, czy to jest procentowo, czy co?
No ale wiesz, i tak to będziemy sprzedawać, nam nie ukradną złomu, tylko to, co już mamy.
No niby tak.
Czyli teoretycznie się nic nie powinno stać.
Widzisz coś na mapie w ogóle, że coś było?
Nie, to jest pusto, totalnie gówno.
Ja się idę wokół w ogóle, zobaczę. No, chyba to nic nie będzie, ewentualnie jeszcze tutaj idę zerknąć na rzecz.
Tu jeszcze na statek obok.
Tak, jestem koło statku. No to mnie ciekawi, bo niby w tych retencyjnych zbiornikach może niby jak...
Tylko nie wpadnij, bo się utopisz.
Jeszcze widzę jakiś budynek, chyba jest wejście, idę zobaczę. Tak, mam to się straszne w tym budynku. Nic nie widzę praktycznie.
Coś tu jest ciekawego, czy nie?
Nie wiem, patrzę.
Nie, też nic nie widzę.
Skany nic tutaj nie widzę, na skanach chyba gówno to jest.
No, ale też tutaj ani żadnych śmieci, ani przeciwników.
Mam jeszcze jeden ten zbiornik, ten z wodą taki.
Okej. O, coś przy tym jest zielonego.
Jestem właśnie na tym zbiorniku i chodzę wokół niego, ale o, mam znalazł coś, kasetka.
O, fajnie.
A tak chyba nic poza tym.
No, no to pupa. To co, wracasz?
Tak, wracam.
Jak z godziną w ogóle?
Ósma.
Ale to git. Rozumiem, że na razie sobie spokój dajemy z tą planetą.
Chyba tak. Zrobiłem research tutaj co z boku i myślę, że fajnie.
Znowu coś zielonego pokazuje przy tym silosie, jakieś gówno.
Serio? Nie wiem, co to jest. Zobacz jeszcze powiem, bo mam jeszcze chwilę. Przecież ja wiem, jak to się skończy ostatni, to to się wrócę.
<laughs>
Dobra, jestem w statku.
Widzę u ciebie. No to co? Lecimy.
No lecimy, no.
Oj, akurat coś czerwonego się pokazało.
Serio?
No i to dwa nawet, trzy! O cholera.
O kurde, rzeczywiście.
Trzy kropki akurat.
No, ja miałem nosa właśnie.
<laughs> Za tobą chyba szły, bo ono od twojej strony tam przyszły. No to co, czy jak go nazwiemy?
Właśnie nie wiem, te duże same sprzedajemy? W sensie
Znaczy, wiesz, one mało kosztują same sobie.
pójdziemy zobaczyć w ogóle, ile ten reaktorek kosztuje w ogóle.
O, znaczy to wiesz. Dobra, powrzucajmy na razie.
Dopiero jak się sprzeda.
Wrzućmy na razie na styka ten reaktor, zostawimy sobie na przyszłość.
A no właśnie, to będzie taka nasza...
Jako takie awaryjne, żebyśmy teraz w przypadku tym reaktorem nie przepłacili, <laughs> żeby nie było potem problemu przez to.
O właśnie. Ostatnia rzecz.
<laughs>
Dobra, otworzyło się.
No bierz to. O, no i dobra.
Dobra, posłuchał się, zobaczmy, ile mamy.
208. Mamy to właśnie, mamy 63 na tego. No to mamy 20 jeszcze na profitku.
No to fajnie, możemy lecieć.
No, piwo.
O. A, jest, o. No i dobra. I fajnie, ile teraz będzie? 508.
O Jezu.
Dziś.
Chyba to ogniwo się przyda.
No, dobra, ale my już musimy skończyć, wiesz co.
<laughs> Mhm.
No bo już nas czas bije, więc musimy jeszcze popatrzeć, o, patrz, ty, tak, właśnie ty. Tak więc na końcu tańczymy i tym razem nie wyrzucili nas jako Among Us. O, znaczy to nam się oczywiście przyśniło, bo się uchlaliśmy razem.
Tak. No.
No więc generalnie ja i Kapitan Bomba na razie pójdziemy sobie pospać tutaj w naszych pięknych łóżeczkach. I za niedługo wrócimy.
Tak.